Jeśli coś nie jest sądem, to dlaczego do tego ma się stosować administracja rządowa? Tak do orzeczenia Izby Kontroli Nadzwyczajnej w sprawie pieniędzy dla PiS odniósł się szef kancelarii premiera. Ostateczną decyzję w tej sprawie za kilka dni ma podjąć minister finansów, ale trudno w rządzie znaleźć kogoś, kto by widział powód, by pieniądze wypłacić. Maciej Knapik.
W sprawie finansowania PiSu minister Domański ma się wypowiedzieć już wkrótce.
Jak tylko ten okres świąteczno-noworoczny minie, możemy się spodziewać wypowiedzi ministra finansów w tej sprawie.
W koalicji rządowej słychać już teraz: PiSowi finansowanie należy odebrać, bo w ostatniej kampanii garściami korzystało z pieniędzy budżetowych, łamiąc wszelkie zasady.
PiS te pieniądze po prostu zarąbał. Mówiąc prostym, brutalnym językiem, wykorzystał państwo. Ile, ile trzeba ukraść, żeby po prostu zostało to ukarane?
Nie ma tutaj powodu prawnego do tego, żeby minister te pieniądze wypłacał.
No tak, ale...
I tutaj te takie pogróżki, straszenie ministra finansów, straszenie rządu, myślę, że nie podziałają.
Pogróżki i nacisk, by wypłacić miliony złotych subwencji i dotacji.
Pieniądze powinny być natychmiast uruchomione.
Albo będzie siedział po upływie tej kadencji.
Konsekwencje karne i konsekwencje cywilne.
Obecnie w tej sprawie jest niejednoznaczna uchwała Państwowej Komisji Wyborczej. Niejednoznaczna, bo oparta o decyzję Izby Kontroli Nadzwyczajnej w Sądzie Najwyższym, która nakazała bezdyskusyjnie wypłacić PiSowi pieniądze. Tyle, że ta izba powstała za czasów PiSu, zasiadają w niej między innymi dawni doradcy, współpracownicy czy znajomi polityków PiSu, powołani w upolitycznionej procedurze, a sądy polskie i europejskie trybunały już dawno stwierdziły, że ci ludzie tylko udają Sąd Najwyższy, a w istocie sądem w ogóle nie są. P K W w uchwale więc nie wie, czy to sąd, czy nie. Głos zabrali ławnicy Sądu Najwyższego, czyli przedstawiciele strony społecznej wyznaczeni przez Senat.
Tu w Sądzie Najwyższym, proszę Państwa, ym, nadal czai się zło, niekonstytucyjne zło, antyład konstytucyjny.
Ten antyład, czyli orzeczenia neoizby i neosędziów jako nie sądu, są zaskarżane do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Tak zrobił w swojej sprawie między innymi Lech Wałęsa i wygrał. Rząd musi tu wykazać żelazną konsekwencję, słyszymy, której brakuje.
Oni wychodzą na salę rozpraw, wydają e, dokumenty nazywane wyrokami, za które potem polskie państwo płaci odszkodowania. I dlaczego nikt od nich nie domaga się zwrotu pieniędzy, które e, są płacone z budżetu e, państwa, a więc wszystkie...
No to jest jeden przykład niekonsekwencji, prawda?
Oczywiście.
Teraz, gdy pojawiła się kwestia finansowania PiSu i gdy powstało pytanie, który sąd powinien rozstrzygać o ważności nadchodzących wyborów prezydenckich, rząd wydał specjalną uchwałę, w której podważa legalność między innymi właśnie Izby Kontroli.
Jeśli coś nie jest sądem i wydaje orzeczenia, to teraz cała administracja ma stosować te niewyroki.
Decyzje tej Izby po prostu ich nie ma. Ja nie mam tu już żadnej wątpliwości.
Dopóki prezydentem jest Andrzej Duda, każda ustawa likwidująca Izbę zostanie zawetowana.
Jeżeli chcą zmienić ustrój naszego kraju, to muszą to zrobić zgodnie z obowiązującym w Polsce prawem.
Na co nie pozwoli prezydent Duda, tak? To pan chce powiedzieć.
No ale trzeba rozmawiać z prezydentem.
Ostatnio próbował Szymon Hołownia bez skutku. Rafał Trzaskowski deklaruje, że natychmiast po wyborze na prezydenta podpisze ustawę o likwidacji neoizby.
Dlatego, że musimy mieć wreszcie przywrócony porządek, praworządność w naszym kraju i koniec musi być z tym dualizmem.
Kandydat PiSu raczej tego nie zrobi. Maciej Knapik, Fakty.